Where's Lemon?
Here.
Ah.
Robimy jajecznicę. Tak się robi jajecznicę na chacie. Jesteśmy na chacie. To jest chata. Chata wuja Toma. Wuj Tom miesza. O, a to jest gościu, od którego chatę wynajmujemy. Nie wiem, czy to jest on, czy jego jakiś kuzyn, czy kto, ale governor.
More?
No, tiny.
Alison się zajmuje drewnem. Całe osiemnaście lat swojego życia spędziła w lesie i jest najbardziej zaawansowanym harcerzem na Filipinach.
Pino nga
I think enough. Enough.
Enough, yeah, it's almost done.
half cook ra dang ilahang ganahan diay.
Show me the eggs.
Half cook.
Ah, yummy.
Yummy chocolate. But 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 but
Yummy.
Make the place ready.
karon ako. Pero
Mm.
Ha?
Isa pa.
Zajęło nam chyba z czterdzieści minut rozpalenie ognia, nie? Bo drewna, które kupiłem w sklepie tutaj obok do, do robienia ognia w domu, były trochę mokre. Ale dolewaliśmy olej tutaj i olejem żeśmy dali radę.
Cooking. Cooking with one feet.
Tutaj kupuje się olej w butelkach po Tanduaju, po rumie. Albo w woreczkach takich o, kupujesz olej w woreczkach. Tak po prostu jest. I tyle. Spoon talking. Yummy! Yummy!
Where are you?
Shema.
Siema!
Shema. Buenos dias.
Señoritas!
Yeah. <laughs> Buenos dias, señoritas.
<laughs> Yeah.
Yeah.
And not señoras.
UcieczkaDoRaju.
<laughs>
Skipping in the paradise.
Ale krzyż musi być. Ostatnio się mało nie zabiłem o ten krzyż wychodząc tędy. Tutaj nasi sąsiedzi. <laughs> Mają trochę blachę przyrdzewiałą, ale co tam. W ogóle z tej perspektywy to to jak slumsy wygląda. <laughs> Ale tam widać kawałek willi, to nie jest źle. No. Tutaj gdzie śmieci wyrzucamy, już pokazywaliśmy we wcześniejszym wideo. Dżungla ostro zarośnięta. Jak tam, Staszku, jajuwa?
No właśnie się ogień skończył.
<clears throat> O, to trzeba oleju dolać.
No.
Oleju. O, popatrzcie. Ściągnąć ją? Ja ją ściągnę.
Ściągnij.
O, tak się tutaj... O, i jedziemy dalej.
I można dalej smażyć.
Ogień jest.
Trochę drewna, trochę oleju.
Kto nie da rady? Kto da radę, jak nie my?
Polak potrafi.
Oni w ogóle i tak się z nas śmieją i z naszych sposobów, ale co tam?
O proszę, jaki ogień.
No.
Putas yung kadungganan. Wow. Oh, hindi ka magkalibanga.
Wala na ko nagdaot.
Talerze Staszku szykujcie.
Szykujemy.
Wala na ko nadaot. Tatakyan na lang ko nila.
Oh, prutas.
Ni, kita na itong ano. Japat. Japat!
Japat.
Yeah. Shema. Plants versus Zombies.
Uh, who won? Who, who is winning? Kto wygrywa?
Plants.
Dlaczego?
Tanaman.
Tanaman. Plants, tanaman.
Yeah.
Mm.
Zombies about.
Mm. <clears throat> Tylko posprzątaj po sobie, co? Clean after yourself, huh?
Yes.
Yes. Don't be, don't be maldito, be
I will. Good.
good dito.
Good dito.
And there is maldita.
Yeah. Over, over there.
Very maldita. Zła dziewczyna.
Breakfast ready!
Wow.
Yeah, father, we are here.
Kanon ko na kanon kanon. Pan.
Ban.
Ale się teraz jara ogień. Normalnie można kiełbaski usmażyć.
Nie mamy kiełbasy.
Shema.
Dirty kitchen.
Uy, let's buy bread.
Dirty kitchen. That's dirty kitchen.
Hindi siya pag bread. Ako, kuya ka palit. Bread. Kanang init ba?
We have enough plates. No bread.
Kanang init nga bread ba?
No bread. You wanna go and buy?
Yeah.
Yeah.
Gdzie teraz? Where? In the bakery there?
Yes.
No, there's also a bakery there.
Yeah? Okay.
Closer.
Quick, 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 quick.
Okay.
You want money?
Quick, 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 yeah. Pangayo niya o kuha niya.
Kwarta.
You have to go to Angeles City and earn.
Kwarta. Kwarta. Kaya mo palit kog pan.
Huh?
Kwarta, mo palit kog pan.
Mm. Mm.
Okej, dobra. Zapraszamy na jajecznicę. Na jajecznicę, jajecznicę. Jajecznicę.